Okładka Anna Karapka. To zbiór baśni i bajek dla wszystkich małych i dużych. Dla tych, którzy zapomnieli, co to wyobraźnia.
Atrakcyjna aktorka, czyli kilka słów o literce A.
W akacjowym apartamencie ambitna literka A mieszkała.
A była aktorką, która wszystko na A kochała.
A, artystka ta, każdego dnia aerobik ćwiczyła, autem lub autobusem jeździła.
A zakładała na co dzień apaszkę, adidasy, aladynki i agrafki.
A przyjaźniła się z Alą, Anną, Alanem, Anastazją i Adamem.
Do szkoły nosiła aktówkę, atlas, atrament i arkusze.
A w domu trzymała abażur, akwarium, antyki i aparat. A w muzyce interesowała się alfabetem muzycznym, akompaniamentem i akordami. A uwielbiała dźwięk akordeonu, altówki, akustycznej gitary i alpejskiego rogu.
A z owoców lubiła agrest, awokado, ananasa i arbuza.
A wieczorami na auli autografy wypisywała, albumy uzupełniała, artykuły pisała i akwarelami malowała.
Koniec A.